Mamy powtórkę do obejrzenia.
O, najlepsza helerka. I tu wezmę o, i tego uleczę.
W moim zasięgu.
Tego uleczę, tak, tak. O, pięknie, Anę uleczyłem. O, chodź ci uleczę, chodź ci uleczę, no chodź, chodź, dostaniesz lekarstewko, to by też.
Nie zdołasz uciec.
Odblokowanie celu za dziesięć sekund.
Wyciśnij. Zgaś. Co tym razem? Usychaj.
D.Va przypomina, że nie ma sobie równych.
Posmakuj trucizny. Nie zdołasz uciec. Wzmacniam siły życiowe.
D.Va zmienia przebieg gry. Co za masakra!
Gotowy na rozróbę. Chcesz usłyszeć coś strasznego? Nie na koda.
Oto manifestacja nieszczęścia. Odnowię. Nie zdołasz uciec. Ukorzcie się przed moją wolą.
Dobrze, że jesteś w mojej drużynie.
Tę rundę mają już w garści. Rzućmy okiem na klasyfikację. Zero do jednego.
Regener?
Widać, kto tu rządzi. Do odblokowania celu.
Zostałam zaatakowana.
Udzielam pomocy.
Odbudowałam twoją strukturę komórkową.
Brak ci odporności. Uważaj na otoczenie.
O, żołnierz siedemdziesiąt sześć!
Oferuję coś więcej. To były głębokie rany. Usychaj.
Nie żyję! Takie są fakty!
Bezradność.
Moira robi ze wszystkich króliki doświadczalne!
Łyk dla spragnienia. Osiągamy wyraźne postępy.
Zazwyczaj się wstrzymujesz.
A teraz oczy szeroko otwarte. Lekarstwo na wszystkie dolegliwości.
Witamy na orbicie!
Posmakuj trucizny.
D.Va zmienia się!
Odliczanie do samowniszczenia.
Zostało sześćdziesiąt sekund.
Twój koniec jest w moim zasięgu.
Są już o krok od meczu!
Więcej niż lasy. Za tobą. Czas się kończy.
Zostało dziesięć sekund.
Ukorzcie się przed moją wolą.
Dogrywka! D.Va przypomina, że nie ma sobie równych! Tę rundę mają już w garści. A oto punktacja. Zero do dwóch. Czy optyka mnie zwodzi? Cóż za statystyki! Arena... Zbrojownia wkrótce zostanie zamknięta.
Posmakuj trucizny.
Udzielam pomocy.
Cel będzie dostępny za dziesięć sekund. Majstersztyk żołnierza siedemdziesiąt sześć!
A teraz oczy szeroko. Co wywrócili?
Podniosę was do wygranej!
D.Va przypomina, że nie ma sobie równych!
Wydaje się, że ratowanie ci życia wyszło mi źle. Błazen. Oto Manifestację szczęścia. Wytrwałość za
Było południe.
I wygrywają tę rundę. Rzućmy okiem na klasyfikację. Zero do trzech. Widać, kto tu rządzi. Nie koniec! Cel będzie dostępny za dziesięć sekund.
Odbudowałam twoją strukturę.
Cel jest już aktywny.
Twój koniec jest w moim zasięgu.
Juno daje popis nie z tego świata!
Kolejni topielcy na dnie puli walki. Nie zdołasz!
Zgarniają punkt. Przechodzimy do celu C.
Widzimy się w następnym punkcie.
Co tym razem?
Jeszcze dziesięć sekund do odblokowania celu.
Moja moc promieniuje! Ból jest
Cel jest już dostępny.
Chcesz usłyszeć coś strasznego?
Pokonali wszelkie przeciwności i zgarnęli zwycięstwo. Coś wspaniałego. Mamy powtórkę do obejrzenia.
O, najlepsza helerka. I tu wezmę o, i tego uleczę.
w moim zasięgu.
Tego uleczę, tak, tak, o, pięknie, Anę uleczyłem. O, chodź się uleczę, chodź się uleczę, no chodź, chodź, dostaniesz lekarstewko, to by też.